Strzała widzowie, tutaj Olo, witam Was na kanale Strzel Se. Mamy ranek wczesny, jeszcze słoneczko tak bardzo nie grzeje, więc strzelam sobie łyk kawy i lecimy z tematem. Słuchajcie, wiele razy pytaliście się, co to jest za wiatrówka. Niektóre osoby sugerowały, że jest to T X dwieście, angielski T X dwieście od Air Armsa. I no muszę powiedzieć, że myliliście się, choć nie tak bardzo. Zaraz Wam opowiem całą genezę tej wiatrówki. Słuchajcie, to jest chińska wiatrówka. Wiem, być może nie wygląda na chińską, ale właśnie tak, tak jest to chińska wiatrówka. Jest to wiatrówka, która produkowana była, bo już nie jest, w Chinach o nazwie B M K. Dokładnie jest to B M K czterdzieści. Wiatrówka była produkowana na zlecenie angielskiej firmy S M K. Sport Marketing chyba tak się nazywali. Stwierdzili, że żeby odnieść sukces, to zlecą Chińczykom produkcję wiatrówek, które są kopiami bardzo popularnych wiatrówek angielskich czy też niemieckich, takich, które zdobyły generalnie popularność. I tak też zrobili. I ta B M K czterdzieści nie była jedyną, którą skopiowali niejako. Zaraz wam powiem, jakie to były wiatrówki, tak od początku. Z tego co pamiętam, zaczęli od B M K dwanaście, która była kopią niemieckiej Perfekty. Później była B M K dziewiętnaście, która kopiowała bardzo popularny niegdyś karabinek Gamo Hunter czterysta czterdzieści. Były to karabinki, obydwa karabinki były klasycznie łamane. Następnie wyższy model, mocniejsza wiatrówka, B M K dwadzieścia bodajże, która była kopią H W osiemdziesiąt pięć lub dziewięćdziesiąt pięć, dokładnie nie pamiętam. Dawne czasy, słuchajcie, przynajmniej piętnaście lat temu, więc nie wszystko pamiętam idealnie. I to też była klasycznie łamana wiatrówka, tylko tak jak powiedziałem, trochę mocniejsza, lepiej wykonana. Przynajmniej jeśli mówimy o Weihrauchu. Być może znacie markę Diana, bardzo popularna i ona miała taki model, ma zresztą cały czas, Diana czterdzieści osiem. Jest to wiatrówka już naprawdę wysokiej klasy z bocznym naciągiem. I tutaj skopiowana została niejako przez B M K dwadzieścia jeden, tak? Czyli B M K dwadzieścia jeden była kopią tej Diany czterdzieści osiem. Następnie jeszcze wyższy model to właśnie B M K czterdzieści, czyli ta kopia, ta wiatrówka, która była kopią bardzo popularnego karabinka Air Arms T X dwieście. Był to karabinek i też jest cały czas bardzo popularny karabinek, który często też jest na zawodach Field Target i Hunting Field Target. Ostatnia grupa wiatrówek, która została skopiowana, to były P C P. Te modele nazywały się B M K pięćdziesiąt i pięćdziesiąt jeden i one kopiowały karabinek Daystate Huntsman M K dwa. Ale coś Wam od razu powiem, bo to, że to były kopie, to oczywiście naturalne, że były dużo gorsze od y, swoich oryginalnych jakby tych protoplastów. Natomiast to też nie jest tak, że one były jakieś niesamowicie słabej jakości. Z tych wiatrówek spokojnie dało się strzelać z pudełka. No może poza B M K pięćdziesiąt i pięćdziesiąt jeden, <laughs> ponieważ tam Chińczycy nie byli w stanie idealnie wyregulować tej energii do siedemnastu dżuli. Ja pamiętam, serwisowałem te wiatrówki i wiatrówki bardzo często, nawet na, na wylocie, na początku miały powyżej siedemnastu dżuli, mocno powyżej siedemnastu dżuli, ale to tak abstrahując. Natomiast co się stało z tą wiatrówką, ponieważ jeśli sobie wpiszecie B M K czterdzieści wiatrówka, to zobaczycie, że no ona jednak trochę inaczej wygląda od tej, y, którą tutaj prezentujemy. Być może osoby, które znają y, się na wiatrówkach, gdzieś, gdzieś tam interesowały się wiatrówkami, być może znają osobę Hogana, Wal-, Waldemara Broma. Waldemar Brom, czyli popularny nasz Hogan. Jest to totalnie niedościgniony specjalista, jeśli chodzi o tuning wiatrówek. Waldek w tej chwili chyba już trochę zaprzestał serwisowania tych wiatrówek, natomiast y, przez lata był y, naprawdę niesamowitym specjalistą. Ja Waldka bardzo pozdrawiam z tej strony i życzę mu bardzo dużo zdrowia. I właśnie y, Waldek stuningował masę różnych wiatrówek, między innymi tą moją wiatrówkę, czyli B M K czterdzieści. I tutaj, jak możecie zauważyć, tuning zewnętrzny obejmuje też pewne elementy, na przykład to chemiczne wytrawianie lufy, które wygląda pięknie, czy też ta dźwignia, która została zaopatrzona w dodatkowy chwyt, no i ten pierścień Saurona bardzo fajnie się prezentuje. Przez to naciąganie jest bardzo, bardzo wygodne. Nawet jeśli mamy spoconą rękę, to y, spokojnie trzymamy. To są elementy, które są jakby tylko z zewnątrz widoczne. Z tego co pamiętam, wypolerował jeszcze system, y, nałożył nową oksydę na, na lufę. Co ciekawe, ta dźwignia przeładowania to też jest lufa. Jakaś tam lufa wzięta z jakiegoś karabinka. Tak po prostu mu było wygodnie. No i tak oto się prezentuje. Natomiast to oczywiście tylko część tuningu Hogana, bo całe serce tego tuningu kryje się w środku. I tam zostało e, zmienionych i e, ulepszonych dużo więcej elementów. Jakie to były elementy? Przede wszystkim dopracowanie uszczelki tłoka, tak żeby ona naprawdę bardzo dobrze e, uszczelniała, <laughs> można powiedzieć. Kolejna rzecz, wykonanie takiej specjalnej osłony przeciwsmarnej typu P E T. Polerowanie podzespołów, regulacja spustu. Ten spust naprawdę chodzi na dotknięcie, a cały czas jest bezpieczny. Oczywiście wcześniej mycie tych wszystkich elementów, jeśli jakieś były zużyte, no to były wymieniane na nowe. Nowa sprężyna i pewnie jeszcze kilka rzeczy, o których nawet nie wiem. W sumie ta wiatrówka strzela naprawdę rewelacyjnie i spokojnie, jeśli nawet nie powiem, że lepiej, może rywalizować z tym oryginalnym T X dwieście. Ja strzelam z tej wiatrówki już typowo rekreacyjnie. W momencie, kiedy zrobiłem sobie tą wiatrówkę, zleciłem Hoganowi, ja już strzelałem z P C P, z Daystate'ów i innych karabinków, więc na zawodach nie strzelałem z tej wiatrówki, natomiast cały czas strzelam rekreacyjnie na podwórku i ona naprawdę świetnie działa, pomimo że już ma swoje lata, nic nie muszę przy niej robić, naprawdę mega fajna sprawa.
Mój syn teraz właśnie też strzela z tej wiatrówki, ja strzelam z broni palnej, być może wiecie, ponieważ mam też inny kanał Gunmeister, tam strzelamy typowo z broni palnej. Wiatrówki też od czasu do czasu, ale widzę, że powoli wracam do tych wiatrówek. Natomiast tak jak powiedziałem, mój syn bardzo chętnie strzela z tej wiatrówki. Druga sprawa to jest kwestia osady, ponieważ osada, czyli to łoże, też jest inne niż w oryginale, czyli w tej B M C czterdzieści. Jest to piękne, piękne łoże, zobaczcie, które zostało wykonane już czternaście lat temu, <laughs> dawno, yy, przez Łukasza Pietruszkę. Łukasz Pietruszka to tak naprawdę teraz to już jest znana duża firma. L P Gunstocks, bodajże tak to się nazywa. Yy, Lucas Parsley. Yy, nie wiem, jakie są yy, frazy, yy, żeby znaleźć właśnie w Łukasza yy, działalność. Natomiast jeśli wpiszecie L P Gunstock, to na pewno znajdziecie na Facebooku Łukasza. Łukasz gdzieś tam w dwa tysiące, okolicach dwa tysiące piątego szóstego roku zaczął właśnie produkować osady do broni. I ja się do niego zgłosiłem, bo widziałem, że Hogan też u niego zamówił taką osadę do B M K czterdzieści i wyglądała naprawdę fajnie. I mówię, Łukasz, ja też chcę taką osadę. No i co? Dostałem. Jest to taka osada, zobaczcie, tutaj jest logo w ogóle Łukasza. Jest to taka osada typu premium i prezentuje się naprawdę, naprawdę świetnie, bardzo ładnie, wyraźnie zaznaczona baka policzkowa. Te wszystkie elementy chwytu, czyli to, to ryflowanie, teksturowanie, bardziej ryflowanie, jest bardzo fajne, bardzo wyraźne, jest mega ergonomiczna. No i musicie przyznać, że naprawdę piękna. Pewnie będą pytania, ile taka osada y, może kosztować. Nie wiem ile teraz, ale ja pamiętam, że wtedy płaciłem około tysiąc dwieście do tysiąca trzystu złotych za, za samą osadę. A to było już dawno temu, bo tak jak mówię, dwa tysiące dziesiąty rok. Więc teraz może być trochę drożej. Za tuning y, nie pamiętam. Ja pamiętam, że tam jakiś był deal z Hoganem, więc dokładnie nie powiem wam, jaka to była kwota. Za samą wiatrówkę wtedy zapłaciłem, ona była w dosyć słabej kondycji, ponieważ miała, no właśnie, miała jakieś ogniska rdzy i ja ją kupiłem za bardzo nieduże pieniądze, chyba pięćset złotych, coś takiego, sześćset. Więc summa summarum ta wiatrówka kosztowała, kosztowała mnie jakieś dwa i pół, dwa osiemset wtedy, tak jeśli mówimy o, o kasie. Ale zupełnie tego nie żałowałem, bo wiedziałem, za co płacę. Strzelę kilka razy tak na szybko, żeby wam pokazać, jak to chodzi. Oczywiście nie będziemy jakoś testować tej wiatrówki, czy też robić wielkiej recenzji, bo pewnie wiecie, jak działa T X dwieście, to jest po prostu dokładna kopia tego karabinka, więc strzelimy sobie parę razy. Zawsze trzymam, nawet jak jest napięte i blokada tutaj trzyma na tych ząbkach, to ja zawsze staram się trzymać dźwignię, czy też lufę. Zobaczcie w ogóle. Słyszycie coś? No właśnie nic. Naciąganie sprężyny. Wszystko jest po prostu mega cichutkie, mega płynne. A ja tutaj naprawdę na tej wiatrówce nic nie robiłem przez kilkanaście lat.
No właśnie, strzał płynny, ba- szybki, bardzo umiarkowany. Jest to taki strzał, który, do którego bardzo szybko możemy się przyzwyczaić i nauka strzelania na wiatrówce sprężynowej jest na pewno dużo trudniejsza niż z P C P. Natomiast przy takich wiatrówkach, które są powtarzalne, ten strzał mają takie lekkie kopnięcie, ale wszystko jest płynne i jakby wyczuwalne, to nauka przy takiej wiatrówce jest dużo łatwiejsza niż w jakiejś tańszej sprężynówce, która ma dużo większy odrzut. Słuchajcie, taki mały teścik dla osób, które mniej więcej wiedzą, jakie są y, siły ściągnięcia spustu w broni czy też w wiatrówkach. Mam takie urządzenie do pomiaru y, siły ściągnięcia spustu i zobaczymy, jak ta B M K czterdzieści, jaką y, będzie miała wartość. Naciągam. Cichutko. Aż naprawdę sama przyjemność. Odbezpieczamy i tutaj mam w kilogramach. zero przecinek dwadzieścia cztery kilograma. A w funtach zero przecinek osiem. Także zobaczcie, jest to naprawdę delikatny spust. A wiadomo, im lżejszy spust, tym bardziej precyzyjny strzał można oddać. Oczywiście to też e, trzeba pamiętać o bezpieczeństwie, ponieważ bardzo lekki spust może spowodować, że ten nasz strzał będzie niekontrolowany, a tego też byśmy nie chcieli. Dlatego właśnie palec na spust wędruje dopiero w momencie, kiedy będziemy już mieli wstępnie zgrane przyrządy celownicze. Strzelanie jest świetne, ale bezpieczeństwo podczas strzelania jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego nagraliśmy o tym film, który będzie można obejrzeć tutaj albo w opisie filmu też będzie link. Na temat tej wiatrówki, historii tej wiatrówki to byłoby już wszystko. Ja traktuję ten film trochę jako hołd dla, e, dla Hogana i też dla Łukasza Pietruszki i jako mój pamiętnik, tak żeby przypomnieć sobie te wszystkie wydarzenia, które były związane właśnie z tą wiatrówką, która jest dla mnie bardzo ważna. Mam trzy wiatrówki, słuchajcie. Miałem wiele wiatrówek w życiu, ale trzy sobie zostawiłem. Ja potem oczywiście przeszedłem sobie na broń palną, ale stwierdziłem, że tych trzech wiatrówek nie sprzedam, ponieważ mają dla mnie taką wartość, nie tylko wartość samą w sobie, ale też sentymentalną. I to jest właśnie jedna z tych wiatrówek. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że się podobało, choć tutaj nie było przekazywane żadnej wiedzy jako takiej. To jednak jest to dla mnie ważny film. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, bardzo chętnie odpowiem na, na wszystkie i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Cześć!